Ancient dreams in a modern land. I'm trying to get back as fast I can. Back to a time before I had fun. Back to
O matko, czy to będzie jeszcze długo trwało? Spokojnie, jestem z tobą. Trzymam cię. Będzie dobrze. Już niedługo się skończy. O, to już? O, jest piękne. Wygląda jak ty. Hmm. Ni. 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 Hmm. Jest piękne. Coś czuję, że będzie miał dolne kopyta po tobie. Ha. Albo i po tobie. Nie. Praktycznie prawie wszystkie kopyta. Ma jasne. A ja mam tylko dwa. Źrebaki... Źrebaki siwieją dopiero później. Spokojnie. Jeszcze się może mogą różne rzeczy okazać. W sumie tak, ale chodźmy już stąd. To jest zbyt niebezpiecznie. Matko, on jest cudny. Ona. A, przepraszam. E, a tak ogólnie, jak ją nazwaliście? To jest Kropla. Jeszcze nie za dużo mówi, ale... Może będzie okej. Hmm. Mam nadzieję. Dobra, to ja idę, pa! Cześć! Dobry. Hej, Livia. O, hej. Jak ona się nazywa? <laughs> Też miałam zadać to samo pytanie. Nazwaliśmy ją Kropla. O. Cześć, Kropla. Kropla? <laughs> Kropla, Kropla. Ja jestem Livia. Livia? Livia, Livia. Tak, dokładnie.
Wiem, że to może się dla ciebie, córko, bardzo dziwnie wydawać. No ale tak właśnie zachowują się nowonarodzone źrebaki. Okej. Okay. Jak się trochę bardziej poduczy mówić, to wtedy po niego przyjdziemy. Chodź, Livia. Dobrze, mamo. Pa, Kropla. Hm. Ej! No. A słyszeliście już, że dzisiaj przyjeżdżają dwa nowe konie do stajni? O, ciekawe. A przyjeżdżają jakieś rybaki? Nie, niestety nie. Szkoda. Dobra, to ja idę. Poczekaj, Livia. Na pewno przyjdziemy. Okej. Jesteście piękni, chodźcie. W końcu mogłam sobie pozwolić na kupno dwóch koni. Okej. No to chodźmy. Zaprowadzę was do takiej, no, w grona mniejszych koni. Możecie się z nimi zaprzyjaźnić. Okej, to ja was rozbiorę i sobie pójdziecie. Okej, więc ja was zostawiam. O mój Boże, klacz fryzyjska. Nie gadaj, że od razu będziesz do niej startować, nawet nie wiesz, jaka ona jest. Zaraz się przekonamy. Cześć, witamy was. Was też miło poznać. Czy wy nie jesteście Hanowerami? Tak, ty jesteś klaczą fryzyjską. Tak, nigdy nie mieliśmy klaczy fryzyjskiej, mamy tylko ogiera. O, fajnie. Stoi tam. Jak będziesz chciała do niego iść, to możesz z chęcią podejść. Jest nawet fajny, ale od razu podejrzewam, będzie do ciebie startował. Spokojnie, ja taka nie jestem, ja się od razu nie daję. Dobrze. Ja jestem Astor. Cześć, Astor. Hej. Hej. O matko, jaka słodka. Przed chwilą mi się urodziła. O, ale fajnie. Ja nigdy nie miałam okazji mieć swojego własnego źrebaka.
Szkoda, pewnie by był ładny. U was w stajni nie były nigdy fryzy? Nie, byłam tylko ja. Moi nasi właściciele nie mogli sobie pozwolić na więcej koni niż cztery, a tym bardziej takich drogich jak my. Z rasowej no to byliśmy tylko my, no w sensie każdy koń jest rasowy, ale z takich bardziej byłam tylko ja i Astor. Ech, no trudno. Dobra, to widzimy się później. Dobra. Okej, to może później się zgadamy. Jasne. Dobra, to pa. Cześć. No jest ładna. Nie startuj do niej, nie widzi, że ma chłopaka i źrebie? Nie powiedziała ci, że... Mm. I tak spróbuję. Matko, ty tak do każdej musisz. Cześć! O, to o tobie mówiła. Jestem Astor. Mm, tak, fajnie. Ja jestem Aaron. Um, cześć. Nie, no nie bój się. E, ja... Ja... My musimy już iść. Może później was złapiemy. Chodź. Chodź, Kora. I idę, Astor. Na bank są razem. Co powiedziałeś? Nic, nic. Dobra, to chodźmy już do tamtego stada, już mi się tu nudzi. Hmm. Idź do cioci, ja zaraz przyjdę. Okej. Hej. Witam. Słyszałam, że jesteście nowi. Tak, widziałam, że masz źrebaka. Gdzie on jest? E, właśnie poszedł tam, gdzie byliście, <laughs> do swojej cioci. Jesteś jej siostrą? W sensie, że kogo? No, tej hanowerskiej klaczy. Hakamady? O, ładne ma imię. Hm, tak, jestem jej siostrą, ale taką bardziej przyszywaną. A wy jesteście... Nie, my jesteśmy przyjaciółmi. Co ty? Znamy się od dziecka. Hmm, fajna sprawa. Czyli ty jesteś Astor, a ty?
Kora. Miło. Yy, wiecie co? Chciałabym się przedstawić, ale później was złapię, ok? Muszę teraz iść. No wiecie, źrebak. Tak, jasne, rozumiemy to. Później was na, pe- na pewno znajdziecie niedługo, a y, takich... Taką jakby... Jakby to powiedzieć, no nie parkę. Mm, takiego ogierka e, rasy arabskiej, czystej krwi arabskiej. Powinien być w tamtym drugim, na tamtym drugim pastwisku. E, a ja muszę iść teraz coś e, załatwić, więc e, ten. Później jak coś się z, z, spotkamy. Okej, to pa, cześć. Dziwne to było. Czemu? Nagle jak usłyszała twoje imię, to uciekła i się nas nawet sama nie chciała przedstawić. Wiesz, to różnie może być. Dobra, teraz chodźmy. Dawaj, ścigamy się. Ej! Wow! Hej, chłopie, powoli! Przepraszam, nie chciałem. Aaron, y, as, y, o matko, przepraszam. Co ty powiedziałaś? Astor. Hmm. Astor, nic ci nie jest? Nie, nic. Przepraszam, nie chciałem w ciebie wlecieć, ścigaliśmy się, nie wiedziałam, że tu będziesz. Hmm, jesteście nowi. Tak. Przyjechaliśmy przed chwilą. Hmm, to pewnie was na, zaraz weźmie któregoś na jazdę próbną. Ale co wy tu robicie? Tam dalej już nie można. Coś mi się tam migło. Nic, nieważne. Idźcie w tamtą stronę. Chodźcie, zaprowadzę was do stajni. Zresztą może zawróćmy. Wiecie... No dobra. No dobra, więc musicie iść tam prosto i dojdziecie. Ona was na pewno będzie szukać, więc ułatwicie jej zadanie. Tak to bym musiała łazić po tym pastwisku. A ja was żegnam. Pa! Cześć. Dobra, to chodź. O, właśnie was miałam szukać. Okej. Pierwszą, chodź tu. Pierwszą wezmę ciebie. Wyglądasz przyzwoicie. A ty możesz iść sobie jeszcze teren oba- obadać. Jesteś piękna. To ja będę na ciebie później czekał. Okej, pastor, pa. Okej, ubiorę cię i jedziemy. Okej, wchodzę. Och.
Okej, możemy jechać. Okej, kus. I galop. O, prrrt. Zobacz, tam są dzikie konie. Pierwszy raz je chyba widzisz. Chodź bardziej przejdziemy na bok. Żeby ich nie wystraszyć. Nie bój się, jedź. Ej, prrr, spokojnie, nie bój się. Okej, jedziemy dalej. Byle żeby ich nie wystraszyć. Ona tu znów jeździ na swoich koniach. Nie wiem, jak one, jak te konie mogą, na, mogą jej pozwolić na to, żeby ona na nich jeździła. Są zdrajcy. Zdrajcy, jakich mało. Później je sprzeda jakiemuś, nie wiem. Przerobią ich i dopiero zobaczą, jacy są naprawdę ludzie. Wiecie co? Ja pójdę sobie zjeść, okej? Dobrze. My też pójdziemy. Ach! Matko, przepraszam cię. O, spa- Oj. <laughs> Hmm. Nie chciałam, sorki. Spokojnie. Nic się nie stało, to ja powinienem uważać, jak chodzę. Nie wiedziałem, że to będziesz biegła. Też nie wiedziałem, że to będziesz szedł. A nie spytałem o twoje imię. Znaczy, twoja przyszywana siostra coś ci mówiła. Coś mówiła, ale ja nie słyszałem, bo jej nie słuchałem. Jestem Hakamada. Astor.
Ej, patrz. Oni się całują? Na pewno nie. <laughs> W końcu mogliśmy się normalnie przywitać. Tak, też sobie zdaję z tego sprawę. Masz... Yy, znaczy, nie chciałabyś się umówić, tak wiesz, pójść sobie gdzieś, pochodzić, pogadać. E, wiesz co? Okej, w sumie możemy. To na kiedy? Dziś wieczorem. Ja rezerwuję. Spotkajmy się dzisiaj przed wodospadem. Okej, wiem gdzie to jest. Hm. Dobra, to pa, do wieczora. Hej. O nie, co ja zrobiłam? Och, jeszcze oni tu idą. Hej, Hakamada! Piękna. Czego ty chcesz ode mnie? Czego ty chcesz ode mnie, co? Hmm. Wiem, jak ci go skołować. Przestań. O co ci chodzi? To jest tylko kolega. Hmm. No dobra. To cześć. Nie słuchaj go, głupek. On się zawsze tak zachowuje. Zdążyłam się przyzwyczaić. Hmm. Dobra, to ja lecę. Pa. Czemu ty się nie możesz od niego odizolować? Przecież nie musisz z nim chodzić, jak nie chcesz. Nie chcę mieć kłopotów.
I'm headed home.
Ech. No dobra, niech ci będzie. To pa, cześć.
I'm headed home. I told you so.